Siemka! Z tej strony Wariaty z lasu. Ten film jest montowany na aplikacji KineMaster, ponieważ jesteśmy amatorami w nagrywaniu i montowaniu, dlatego montujemy w tej aplikacji. Ja Was zachęcam do zasubskrybowania kanału, dania lajka wraz z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. A ja już nie przedłużam i miłego oglądania.
Z tej strony Godoś, Pużyk i Gauś. Jesteśmy na bunkrze dokładnie. Ile to może mieć metry? To ma może z 5 metry. Jeszcze tam dalej. To jest bunkr z II wojny światowej.
Tam dalej to jest 10.
Polski chyba na szczęście. Tu jest, jesteśmy na jednym bunkrze, a tam jest drugi. Więc... A tam jest jeszcze jeden. I tu jest też taki kanał ten poprowadzony.
4.
Aż tam i tam. Będziemy wchodzić. Czaszka tutaj narysowana. Z nami jeszcze jest gruby. Jeszcze go nie znacie. Tu druga czaszka. A tu strasznie jest wysoko. No to skocz stąd. Skocz stąd. No. Ale patrzcie. Strasznie mnie to ciekawi. Schodzimy. Teraz zeszliśmy na dół. My byliśmy tam na tej górze. Cały bunkier ten zwiedzimy. Chodź, pokażemy. Tutaj pewnie jakieś działa mieli. Tu jeszcze chyba jest jeszcze jakieś wejście. Tu są schody. Jakaś wajcha?
Tam jest.
No jeszcze tu.
No tak.
Ej, patrz, jakie wejście. Ej, to zaraz tędy wyjdziemy, czekajcie. Tutaj jest też taka dziura. To pewnie tutaj żołnierze siedzieli. To jest taka też jakaś wyryta dziura. I my teraz ten idziemy. Zaraz będziemy wchodzić do niego. Tutaj też pewnie żołnierze mieli jakieś no pistolety jakieś. A tu nawet widać jakieś kulki. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie. To jest chyba od tego. Dobra, oni chyba wchodzą tam. Dobra, wchodzimy tam. Jakieś... Czekajcie, a weźcie tutaj ten latarkę.
W tunelu.
No woda chyba jest.
No i
Dobra, dobra. To są jakieś...
lepiej nie chodź po śmieciach, bo mnie straszysz.
<laughs> Ej, ale tu jest fajnie.
Coś tam jest.
A jak to się zawali? Nie wiem.
Nie zawalaj się.
To jest takie... O, my tutaj staliśmy.
Tu jesteś, nie wiem, nie wiem.
Cześć, wchodzimy tutaj?
No, tu byliśmy.
Patrz, tutaj żołnierze się... Pewnie to jakaś maszyna stała, czy coś.
Tam Marek nie chodź, bo tam podłoga słaba jest.
Ale czekaj, patrz. Tu pewnie siedzieli. Patrz, tutaj pewnie mieli bronię. Na tym się tym były. Albo jakieś ten tutaj położony i strzelali tam pewnie. No widać, o. Tam kolejny bunkier. Zbytnio nic ciekawego. No tutaj też strzelali pewnie. To jest jeszcze takie dziurki. Tutaj też.
Dobra, idziemy.
Patrzcie, kolejny zwiedzić. No tu też taka słaba podłoga.
Bo czuć. Pan nawet zawalony.
O. Ale patrz jak tutaj ten. Oni zrobili to do strzelania, nie?
No.
A ciekawe, którędy jeździli.
Tutaj. Te. O kurde!
No i my tu schodziliśmy z Bosiem.
To schodzimy? Zaraz.
O,
Czekaj, tam w to wody, odsuń się.
nie wrzucaj, debilu!
O, czekajcie.
Nie wrzucaj! Co za debil!
Gałuś.
Będzie jechać.
No masakra. O, tu jest taka ten. Ale oni fajnie tu mieli, a czy fajnie?
Patrz na to. A, fajnie mieli.
Wojna była. Jakiś metal.
Wiesz, jak oni tu nie?
Nie.
Machaj tym lepiej.
On jakiś, patrz jak się kurzy z niego.
Ciekawe, co za to było zaczepione, nie?
Ile tam wody jest?
No. O, jaki ten.
No, łańcuch, nie?
Dobra, schodzimy tam teraz.
Daj jeszcze ktoś latarkę złazi.
Schodzimy tam. Ej, tam kilka tych jest.
Ja sam. Gałej wody nie ma.
No tam nie ma, tam w drugim jest woda.
A no tak.
Dobra, chodźcie, schodzimy. Dobra, schodzimy.
Godleć schodzi.
Schodzimy. Na razie to jest jakiś podziemny.
Masz, nie, na razie nigdzie nie idź. Poczekaj na resztę. Nie, stój tutaj. Tu jest kość. Już jedna.
A to jakieś zwierzęcia.
No, ale na razie nigdzie nie idź.
O.
Tyskie. Ktoś balował.
Ale... Ej, ale tu chyba się to się otwierało, co?
Nie, to jest ściana taka mocna.
Patrz. Ale ona dowalona.
Dobra, chodź teraz Marek.
Od magazynka znaleźliśmy.
No.
Pokaż.
Ej, tu jest kość, dobra. Ej, a tam druga kość.
Ej, a to może też być kość <laughs> ten, jakiegoś żołnierza. Ale patrzcie!
Ile tu kości Tu.
Tu.
No to jest jakieś kości są.
Tu weź.
Dobra.
Ej, bierzemy ten magazynek jako pamiątkę.
No. Jest?
Tu coś jest, chyba kolejny pokój, co?
Nie ma.
Dobra, chodźcie.
Bóg jest.
Tutaj?
Nie ma.
No.
No.
Dostawania.
Ej, tu coś do stawiania było.
Ej, gała!
Patrzcie. A czekaj, a tu co dalej jest? Tu się nie zawali?
Nie powinno, jak ktoś tu wchodził.
No, ale tutaj
Tu jest dostawania nóg.
coś tam jest. No a świeć tutaj, bo
No, to ty mi przeszkadzasz.
to dalej jest woda.
Z wodą.
Jakieś rury, no.
A tu jest wyjście. A tu pa! Na to się staje.
Taka winda, nie no.
Weź się Marek przesuń.
Wo? Nie przypomnę.
Tu weź.
Dawaj to.
Ja się boję trochę tam iść.
Tam wody nie ma?
O, ale tu słabe zejście, dobra.
Ej, a tam dalej jest.
Ej, ale tu są rury i woda tu leci. Ja wiem, gdzie zejdziemy jeszcze na dół, chodźcie.
Ej, tam jest chyba kość jakaś duża.
I tam co leży?
Ile kości tam jest.
Jakaś duża kość.
No.
Ciekawe, piszcie w komentarzach, co to może być. Ale jest tu strasznie duża kość.
Ej, tam coś jest dalej w pokoju.
Nagram wam jakiś korytarz, zobaczcie, co tam jest.
Tu jest wejście, tylko ręce na górze, debilu. Tam uciekniesz, pójdzie.
Martyna, weź zaświeć.
No przecież o co robię?
O, teraz bardziej trochę widać.
Ale to tam jest jakaś kość leży, chyba ludzka.
No tu są dużo kości.
Ludzka chyba.
To jest tunel.
Tu jest dużo kości i to jest tunel i na końcu jest chyba on zamknięty. Masz.
No ja
Ja nie.
Stoisz, Martyna?
bym tam zszedł, bo tam nic nie ma.
Ej, ale mogą tu być jakieś bronie.
Stoisz, Martyna?
Ej, mogę tam... Nie, broń
Ej!
No ale tu patrz.
nie raczej nie.
Za to się łapiesz, tam nogi stawiasz i...
Ej, mogą być jakieś tu bronie.
Tak, zaraz tam chcę.
Chcemy teraz zejść tam. Zobaczymy, co będzie.
No David, to zrzuci coś zaraz.
Nie no, ale serio, czuję taką obecność tutaj taką.
No właśnie, schodzicie.
No, taki mądry.
Ja idę najpierw do tamtego, może to się łączy jakoś z tym, nie będzie trzeba skakać.
Jakby ktoś tam stał. To schodzimy czy nie?
Jak weźmiemy znowu sznurek, przyjdziemy znowu, to ja mogę zejść.
Dobra. Jakiś tu ten.
A, sznurek.
No i tak sam zostałem. Gałuś coś tam zrzucał. Tu są dziury z wodą. Gałuś coś tam zrzucał. Się trochę wystraszyłem.
Siema, jak jesteś?
No tutaj jestem.
To uważaj, bo będą kamienie.
No.
Mogą lecieć.
A to są jakieś rzeczy i tutaj też jest skrzynka taka, gdzie można zostawić swoje rzeczy trzeba zostawić.
Spojrzeć i jakoś wziąć.
Jak my wyszliśmy, ja myślałem, że nagrywam, ale nie nagrywałem.
Jakoś wziąć.
To są jakieś domy tam. My idziemy teraz do tamtego drugiego.
Nie ma.
Tutaj jest drugi bunkier. A patrz!
No mówiłem ci, że kołkami wszystko zawalone.
Drzewo! Jakieś kołki. Ale można to jakoś wyjść.
No dobra, w tamtą stronę.
Ale tamtą stroną. Dobra, wchodzimy teraz do tego drugiego. O, ale trzeba uważać na te, bo to są te takie pręty wystające. Uważajcie na nogi. Drabina?
A nie możemy tej drabiny.
Chyba będziemy schodzić na dół. Są jakieś te rzeczy zawalone. Ej!
O!
Co tu białego takiego jest?
To takie sople takie dzielą.
Ej, patrzcie. Kurde, noga utknęła mi. O. Patrzcie, jakie sople. Myślałem, że to sól. A to nie jest sól, to jest chyba jakieś jak budowali to. Pewnie. O, tu jest jakaś woda. Patrz, jak to się bujało przed chwilą. Chyba będziemy schodzić tam do tego. Tam na dół, bo tam jest drabina taka. Ej, tu też jakieś ciekawe rzeczy. O, no dobra, bo myślałem, że to jest... O! Dobra, wychodzimy. Gruby się przewrócił przez dziurę. O te. Wchodzimy teraz z drabiną i idziemy w tam. Ej, ale później odniesiemy? Ej, słuchajcie, było też tak, że my tydzień temu chcieliśmy w nocy pójść, ale jeździł leśniczy, świecił na nas latarkami. Może będziecie mieć jakieś takie przebitki.
Słuchajcie, bo była taka akcja.
Chcieliśmy nagrywać ten o pierwszej w nocy, bo teraz jest pierwsza w nocy. Chcieliśmy nagrywać odcinek, że wchodzimy do lasu, ale leśniczy jechał jeszcze tutaj koledzy, nie ten, jeszcze latarko.
Latarko świecił.
Nie, dobra, to ten.
Ej, ale może samochód zgasił, bo nie słychać, a ten samochód jest głośny.
No bo on przyjechał i ten.
Nie przeklinaj.
I ten.
Może się zawrócić.
On przyjechał obok nas i obok nas jeszcze świecił latarko leśniczy. I on byśmy mieli przypał, że jesteśmy, a my jesteśmy praktycznie centralnie, tam już jest las. Tylko kurde nie widzicie, szkoda. W tamtą stronę gdzieś jest las. Teraz ja muszę dać.
My ogólnie musimy...
No.
Zawrócił się.
On chyba tu jedzie. Tak, on tu chyba jedzie.
Ej, bez kitu.
Nie, <laughs> uciekamy, przepraszam. O czwartej, znaczy o piątej, o czwartej nad ranem wchodziliśmy do lasu, ale tam się nam nic nie udało znaleźć, po prostu. Pokażę, pokażę.
Czy był leśniczy, nie mogliśmy wejść do lasu, więc mamy drugą próbę o piątej na godzinie. Piąta godzina, 5:05.
5:05. Piąta pięć.
Ja teraz tędy wejdę, nie wiem dlaczego, ale to taką drogą. O, to gdzieś... O, mamy drabinę. O czwartej, znaczy o piątej, o czwartej nad ranem wchodziliśmy do lasu, ale tam się nam nic nie udało znaleźć, po prostu. Pokażę. W tamtym jeszcze te magazynki znaleźliśmy, jakieś kości. I teraz będziemy tam na dół schodzić.
Poczekaj, zaraz zejdziemy.
Jesteśmy w bunkrze i no, to do zaraz, będziemy widzieć się na dole. O.
Mamy drabinę. Będzie tam na dole. Jak się zejdzie, ciekawe co tam jest dokładnie.
Dokładnie tak.
I w ten dół pójdziemy.
No, mnie też to ciekawi.
No.
Dobra.
Tak, o Jezu.
I mamy tutaj ta drabina. Dajemy tę drabinę tam.
A jak nawet nie, to wystarczy, że z niej zejść na te...
Ona jest... O! Będzie chyba idealna. A nie, ona tam jest krzywo strasznie.
Potrzymajcie.
Dobra, już porządek idziemy.
Schodzi Godleś.
Ale przyświecisz mi?
A Antek gdzie?
Ej!
O, tu są jakieś kości.
No. Dobra, patrzcie, tam jest jakiś tunel długi. I my tam teraz idziemy.
Echo!
Nie krzycz. Pa.
Ale echo.
Dobra, schodzi gałóź. Jesteśmy już na samym dole, już dalej chyba zejść nie można.
Strasznie dużo kości jest. Wchodzimy.
Ej,
Ej, patrz! Jakie schody fajne.
ja chyba do kogoś zadzwoniłem i z kimś gadał i tu szedł.
Tam dalej.
Jakie to fajne, patrzcie.
Ej!
Nic.
Dobra, patrz, ale piękny ten korytarz.
No chłopie.
O, żeby to się nie zawaliło.
Ale o, mówiłem, już coś jest, ale to jest skrzynka, dobra.
To jest jakiś garnek.
Jakiś garnek.
Ile tych motyli?
Co jest w środku?
Ile kości? Mówiłem wam, że kości leżą.
Motyli, ale to jest.
Strasznie kości.
Ale ma takich jest małych zwierząt jakiś.
Idź dalej, no idziemy.
Coś naprawdę to.
O, jakiś ten.
O, jeszcze zejście jest w dół, w prawo i w lewo.
Będzie tak jak w filmie.
O, a nie.
Jakiś horrorach.
No właśnie.
Daj drzwi.
Ej, patrz, jakaś...
Coś na razie załóżmy, że żywi się woda.
O nie, ej.
Aha, tu była po to potrzebna drabina. Bo to kolej...
A.
Czekajcie.
Bierzcie ją, zawracamy się.
Ej, no świeci na chwilę.
Dała, chodź ze mną, później sobie dała.
Aha. To jakaś droga jest. A tu już dalej zabetonowane.
No to my tutaj byliśmy już.
Zabetonowane. Dobra.
Ej, Martynu, kurwa. Nie biegnij, bo zimno.
Ale no zimno.
O chłopie, zawaliste to je.
No, ale fajne to takie miejsce.
Ale na zdjęciu to wygląda to większe, a to mniejsze, więc będę.
No. Specjał na 30 albo na 20 subów. Odwalamy taką rzecz, jeszcze na razie się nikt nie spodziewa, tylko wiemy o tym ja, Purzyk. No, ja Purzyk.
No i to wszystko.
To jakieś metalowe rzeczy są.
No ja wezmę.
Tam byliśmy czy nie?
Gdzie tam?
Jakieś metalowe rzeczy.
To jest tamten drugi, co ta drabinę braliśmy.
Tu strasznie duże kości, patrzcie. Kość, to jest.
To stamtąd.
Nie, to nie.
Purzyk wchodzi, teraz idziemy tam, bo to chyba jest kolejny, nie? Bunkier, że nie można górą wtedy wejść. Dobra, ja tu wchodzę.
Mogę daj telefon?
I chodźcie, wystraszymy ich. Ale będzie mega. No dobra, się znaleźli chłopaki. Z jednego bunkru do drugiego bunkru przeszliśmy. No, krótki to był odcinek. Już wracamy, więc siemanko.